Nie wiem, czy będziecie widzieli tamtą skrzynkę, co jest. Tam w tej skrzynce jest jakiś stwór. Widzicie? Jakieś stwory tam są w tej skrzynce. Czekają na przeładunek. Hmm. Nutri? Jakiś ptak, to kaczki chyba były. Ryżowe, kapustę ktoś tam miał. Widzicie? Tutaj też jakieś inne zielsko, pomidory. No, niedługo zbiory. Niedługo, niektóre są już bardziej dojrzałe, niektóre mniej dojrzałe. I zobaczcie, tak. Albo są pora, pola ryżowe, tak jak tu widzicie. Długo, długo nic. Albo gęsta, gęsta zabudowa. To jakaś kapusta czy coś. A jak okiem sięgnąć tysiące hektarów pól ryżowych i gościu tam siedzi i pryska. Tak żebyście nie myśleli, że tutaj, że tutaj się nie pryska. Oczywiście te pola ryżowe są pryskane, bo inaczej by robal zeżarł wszystko. Jakaś zgnilizna. Także nie dajcie się zwieść yy, ekologicznym ryżem z zagranicy, bo takiego nie ma. Nic nie ma ekologicznego teraz na świecie. Widzicie, następny gościu siedzi, pryska. Widzicie? Idzie i pryska, nie? Jakimś dziadostwem. Tutaj coś dla wędkarzy, zobaczcie. Takie przydomowe, przydomowe stawki, zobaczcie. Gościu widzę, że tam zielone coś wlewał do wody, czyli yy, może zieleń malachitową, żeby glony zbić po prostu. Albo coś. Tutaj już spuszczona woda, tutaj zobacz, one nie są wcale głębokie jakieś. Z tego co widzę, to może mają po półtorej metra.
Nie, to zieleń to nie zieleń malachitowa, co ja mówię, siarczan miedzi. Siarczan miedzi chyba tam. Yy, tutaj często stosują siarczan miedzi do, do zbijania zakwitów. Albo wapno chlorowane. A tutaj macie trzcinę cukrową. Tam, widzicie? Plantacja trzciny cukrowej, tam za tymi drzewami. Ale wam pokazuję, nie? Drzewa. Musicie mi uwierzyć, tam z tyłu jest plantacja trzciny cukrowej. No to już się skończyła. O, takie widoki. Coś tu hodują. O, tutaj macie trzcinę cukrową. Tu u góry. Wygląda tak jak z daleka jak kukurydza, ale to jest trzcina cukrowa. I tutaj znowu taka dolinka, ryżowa dolina. Wszystko zagospodarowane. O, boisko do, do nogi. O, tam coś tutaj, o, a tutaj zaorali, coś będą robili. I zobaczcie, i znowu ryż. I te chatki to sobie tam e, takie wypoczynkowe, jak się, jak się zmęczysz e, na tym, żeby słońce cię nie zeżarło, to idziesz do takiej chatki i sobie odpoczywasz. Widzicie? Teraz musieliśmy wstać, bo jakieś... Nie mogą mi teraz dokładnie wytłumaczyć, o co to chodzi, ale wszyscy stoją. Prócz turystów, prócz turystów z Francji, turysty z Francji tam są, ale nie wstają. Indonezja, right?
Yes.
A, widzicie, teraz jest hymn Indonezji i teraz wszyscy... Bo dzisiaj jest, bo dzisiaj jest święto niepodległości. I teraz jest grany hymn Indonezji. I wszyscy za mną stoją. Widzicie, cały wagon stoi. No. Teraz wiecie, o co chodzi. Zobaczcie, jaką tutaj byście mieli w tych polach ryżowych można łowić ryby. Nie wiem, czy widzieliście, czy wiedzieliście. Rolnicy tutaj na tych polach ryżowych wrzucają takie małe tilapie. O, do tych zbiorniczków tilapie, tilapia, yy, tilapie i gurami. A dlaczego tilapia i gurami? Bo wytrzymują temperaturę, wysokie temperatury i oddychają powietrzem, mogą oddychać powietrzem atmosferycznym, wiecie? I w takich bagniskach wytrzymują. A, dla, a po co one są? Wyżerają jakieś, jakieś te, jakieś robale, wiecie? I nie lęgną się, komary się nie lęgną. A tutaj macie czapelka biała. Zobaczcie, ile czapelki białej. Widzicie? No i prócz tego są jeszcze takie małe, mniejsze rybki jak gupiki mogą być, molin, molinezje raczej nie, ale gupiki, yy, gupiki, jakieś tam mieczyki. Takie, takie, takie cudeńka mogą tutaj. O nie.
To się wytnie. No i się skończyły stawki. Jedziemy trzy godziny, a krajobraz się nie zmienia. Krajobraz się nie zmienia, dosłownie jest taki sam, gdzieś, gdzieniegdzie pola kukurydzy. Także jak szukacie yy, uroków Indonezji, to musicie jechać na wybrzeże. Bo tutaj na tym środkowej tej to nic nie zobaczycie. To jest tak trzcina cukrowa, tak jak wam pokazywałem, zobaczcie. Trzy godziny jedziemy. Jedziemy jakieś trzysta kilometrów i ciągle jest, ciągle jest to samo. Słuchajcie, jest chwila czasu, mogę wam wytłumaczyć bilet. Tak wygląda, tak wygląda cały bilet. Chodzi o to, że, że jest dosyć cicho, bo nie, nie jedzie pociąg. Imię i nazwisko, tak jak u góry widzicie. Yy, teraz chcecie, numer, numer to jest wasz numer identy-, identyfikacyjny. To jest linia kolejowa, Kereta Api, tak? Train, nie? Czyli to jest pociąg, którym jedziecie. Firma przewozowa. I na dole macie stację, tutaj macie stację, z której wyjeżdżacie, którego i o której. Tutaj macie dokąd jedziecie, o której przyjedziecie. Yy, u góry macie yy, what was the umum? The umum. What is the umum?
Umum.
A, umum to jest nazwa, nazwa pociągu, znaczy w sumie jak, jaką jedziecie klasą. My jedziemy klasą yy, my jedziemy klasą executive, to jest taka, to jest taka średnia klasa. Eko, ekonomiczną klasą to jest taki bardzo, bardzo ściaśniony, że nie, nie usiedzicie, że nie usiedzicie tam mm, ani minuty. No i tutaj macie jeszcze numer, tutaj macie jeszcze numer, numer siedzenia, na jakim możecie, na jakim siedzicie, także każde jest numerowane i nie ma to, że, że ktoś ci miejsce zajmie. Także tyle na temat biletu. Cena, cena to jest jakieś dwadzieścia funtów na osobę. dwadzieścia na osobę to macie, mm, nie wiem ile, osiemdziesiąt złotych, tak? Około. Za pięćset kilometrów. Powiedzcie, czy w Polsce, czy w Polsce za osiemdziesiąt, ile jest cena pociągu za osiemdziesiąt złotych, ile kilometrów można przejechać. A my ruszamy dalej. pięćset kilometrów jedziemy około ośmiu godzin, bo mamy parę, parę przystanków. No, tak wygląda niedziela na wsi indonezyjskiej, czyli spokój, cisza. Nic się nie dzieje, chociaż dzisiaj święto.
Odśpiewaliśmy hymn. O, tu coś się buduje. Odśpiewaliśmy hymn w pociągu. Szacunek dla państwa jakiś trzeba mieć. Nie wiem, czy tam będziecie widzieli. Jak w kołchozie. Nie wiem, co oni tam robią, ale oni prawdopodobnie pielą przed posadzeniem ryżu. O, tu widzicie już kukurydza. Ludzie zbierają się w takie grupy i idą pielić. To tak wygląda, jakby to było jak kołchoz, nie? O, tu most. Tu jakaś rzeczka, słabo widać. No ale bananowce, bananowce i bambusy. Bananowce i bambusy. To zobaczcie, takie, tak wyglądają te wioseczki tutaj. No niektóre chatki tu tutaj są niezłe chatki. To nie myślcie, że tutaj wszystko są lepianki, nie? O, zobaczcie jaka willa. Widzieliście jaka willa ładna? Te wille nie, w niczym nie, nie tego, nie ujmują naszym polskim willom, z tym, że te są o pół tańsze, nie? Bo nie trzeba ich, nie trzeba tych, jak to się nazywa? Ocieplać nie trzeba, nie trzeba kanalizacji jakieś kopać, cudować, po prostu robi się rury, wywala się na zewnątrz i koniec. Tam w, w tyle możecie zauważyć, że z, będziemy przejeżdżali przez taki yy, troszkę pagórkowaty, pagórkowaty teren. Jak będą jakieś ładne góry, to wam nagram. To są wszystko góry powulkaniczne, wiecie? Ale trochę krajobraz się zmienił. No nie chodzi o ryż, chodzi o to, że nie jest już tak płasko, widzicie? Nie? Zobaczcie, jesteśmy w połowie drogi między Dżakartą a Jogjakartą. I teraz będziemy musieli przejechać przez taki, przez pasmo górskie powulkaniczne. Po, pa, pasmo takie górskie powulkaniczne. O, widzicie, tam już takie góry blisko wulkanów. Blisko wulkanów, o, tutaj możecie już zobaczyć, nie? To jest taka trochę inna, już temperatura tutaj jest niższa. Jesteśmy wyżej troszeczkę, to jest benzyna.
Zobaczcie, ile benzyny stoją. Stoi. Możecie sobie, sobie zamówić coś do jedzenia i coś do picia. Proszę bardzo, wodę, napitki. Tam są jakieś owoce, kawa, herbata i tutaj mamy pudełka z jedzeniem. Widzicie? Tutaj pani wybiera jakieś pudełka z jedzeniem. Co tam jest? What is food in there?
Rice.
Rice? Ryż.
Red rice.
Ryż smażony. Chicken?
Yeah, chicken.
Ryż smażony, kurczak. Ryż smażony, wo-, wołowina, wołowina, napoje, kurczaki, kawa.
Wołowiny.
Można sobie kupić. <laughs> Zobaczcie. Rzeki, rzeczuszki jakieś, zbiorniczki, stawki. No tutaj już jest inna, inna Indonezja. O, zobaczcie. Z tyłu jakie, jakie widoki, nie? Lasy zamieszka-, zamieszkiwane przez King Konga. Tutaj sobie ludki mieszkają, a na dole, na dole hodują sobie ryż. No zobaczcie, jaka rzeka. Widzicie, ona spływa z tamtych gór. Z tego łańcucha górskiego, co wam opowiadałem. Że teraz będziemy prze-, przejeżdżali po środku. Zobaczcie tą odcienie zieleni. No i oczywiście tarasy. Tarasy ryżane. Tarasy ryżane były.